Witam wszystkich serdecznie na moim kanale i dzisiaj zapraszam na kolejny filmik z kalendarzami adwentowymi. Dzisiaj męski kalendarz adwentowy od marki Flaconi. Ten kalendarz ma być naprawdę bardzo opłacalny. W środku mają się znajdować bardzo selektywne marki i zaraz zobaczymy, jak będzie się nam tutaj prezentował ten kalendarz. On ma postać takich pudełeczek. Wsuwam. O, ciężko się usuwa. To odkładam na razie na bok. I tak wyglądają te pudełeczka kartonowe. Są ponumerowane i jest dwadzieścia, są dwadzieścia cztery pudełeczka. Dobrze, zacznijmy sobie od jedynki. Szukamy jedynki. Jedynkę mamy tutaj. I zaraz zobaczymy, co nam jedynka kryje w środku. O, super! W jedynce mamy siedemdziesiąt pięć mililitrów żelu pod prysznic marki Issey Miyake. I to jest żel pod prysznic w takiej tubie. siedemdziesiąt pięć mililitrów, czyli wcale nie taka malutka pojemność, ładnie zapakowane w pudełeczko. Czyli mamy pierwszy produkt i tutaj będziemy mieć właśnie takie marki selektywne. To znaczy mamy mieć takie marki selektywne i zaraz zobaczymy, czy tak też będzie naprawdę. Mamy dwójeczkę. Spójrzmy, co nam kryje. O, tutaj mamy maseczkę z marki M D O i to jest maseczka intensywnie nawilżająca z kolagenem. Z tyłu jest pokazana postać kobiety, która nakłada sobie tą maseczkę, także myślę, że spokojnie, jeżeli mężczyzna nie będzie chciał z niej korzystać, to jak najbardziej dla kobiet również się nada. Czyli tu już możemy powiedzieć, że ten kalendarz staje nam się taki troszeczkę unisex. Trójeczka i mamy trójkę tutaj. Tutaj mamy trójkę i zobaczymy, co nam kryje trójka. O, trójka kryje nam taką mniejszą pojemność pasty do zębów z marki Marvis i to jest pasta miętowa. To są takie droższe marki, jeżeli chodzi o pasty do zębów. Wiadomo, pasty do zębów najczęściej kupujemy najtańsze, ale czasem warto sobie przetestować, zwłaszcza jeżeli jest w kalendarzu taką droższą pastę. I tak samo w przypadku tej pasty może stosować to zarówno kobieta, jak i mężczyzna. Dobrze, teraz szukamy kolejnego numerka, czyli czwórki. Mamy tutaj czwórkę i w czwórce co my tutaj będziemy mieć?
O, mamy balsam do ust z marki Annemarie Börlind. Też naturalny balsam do ust, to jest też taka droższa marka. No ale wiadomo, balsam do ust również każdy z nas może stosować i zresztą bardzo się przydaje, zwłaszcza na okres jesienno-zimowy, kiedy te usta nam pierzchną, więc super, że się znalazł. Piątka. Piątka jest tutaj. Dobrze. I w piątce mamy Percy Nobleman i to jest krem pod oczy. W zeszłym roku w którymś kalendarzu było z tej marki olejek do brody, a to jest akurat krem pod oczy intensywnie odżywiający z kofeiną, czyli będzie nam też działał pobudzająco. I to jest pełnowymiarowe? Tak, to jest pełnowymiarowa, pełnowymiarowy krem pod oczy, piętnaście mililitrów, czyli super. Jak najbardziej produkt trafiony. Teraz spójrzmy na Mikołajki. Co przygotowano w Mikołajkach? I w Mikołajkach mamy, o, doktor Babor, pięknie opakowany, piętnaście mililitrów, czyli połowę pełnowymiarowej pojemności kremu z doktor Babor. To też są dosyć drogie kosmetyki niemieckie i to jest krem z kwasem hialuronowym, czyli będzie nam tą skórę intensywnie odżywiał, także Mikołajki trafione. Szukamy siódemki. O, bardzo duża siódemka. Zobaczymy, co nam kryje. Pewnie jakiś pełnowymiarowy produkt. Świetnie, pełnowymiarowy dezodorant, właściwie antyperspirant z marki Rituals. To jest, są bardzo dobre kosmetyki, mają też swoje własne sklepy, to jest marka holenderska. Oni słyną z pięknie pachnących żeli pod prysznic, z dyfuzorów do wnętrz, z perfum do wnętrz, ze świec, ale również z kosmetyków. Mają też swoje własne kalendarze. Są trzy kalendarze aktualnie mm, przez tą markę wypuszczone. Najtańszy, średni i powiedzmy cenowo najdroższy, który zawiera właśnie przekrój wszystkich produktów Rituals, takich najciekawszych. Natomiast tutaj mamy właśnie pełnowymiarowy dezodorant z tej marki, czyli też możliwość wypróbowania sobie produktów właśnie z Rituals. Dobrze, kolejny mamy ósemeczkę. Co, my, co nam mieści się w ósemce, zobaczymy. O, w ósemce też całkiem spory produkt. Mamy tutaj pięćdziesiąt gram yy, kremu do golenia z marki American Crew i to jest Foaming Cream. To już bardziej taki produkt dla mężczyzn. Szukamy dziewiątki. Duża dziewiątka. Jak na razie to są naprawdę bardzo dobre marki. Bardzo ciekawy jest ten kalendarz. O, tutaj mamy no, mydło do y, mycia rąk, no ale też się przydaje jak najbardziej. Z marki Slow Day i to jest y, mydełko z zapachem pini i bergamoty, czyli będzie taki zapach lekko leśny i lekko owocowy. Duże, pełnowymiarowe mydełko do mycia rąk. Dobrze, teraz mamy dziesiątkę. Szukamy dziesiątki, jest. O, tutaj poniżej taka mniejsza dziesiątka. I w dziesiątce mamy detoksyzujący olejek do twarzy na noc z marki Pai, czyli prawdopodobnie będzie nam tutaj oczyszczać, być może też ma wyciąg węglowy, powinien mieć, bo jest taki ciemny, ale no tak wygląda, bardzo ładne, estetyczne, proste opakowanie olejku, także tutaj też jak najbardziej. I lecimy sobie z jedenastką. Jedenastka. Jedenastka. Gdzieś nam się skutecznie ukryła. I teraz nie mogę jej znaleźć. A tutaj co mamy? Trójeczka, nie. O, jest tutaj. Dobrze, znalazłam. O, w jedenastce mamy super produkt. Mamy Versace, żel pod prysznic, wiadomo, z główką meduzy, czyli mamy taki naprawdę dobry, selektywny produkt i dołącza nam tutaj do kolekcji żeli. Dwunastka jest. A w dwunastce będziemy mieć mydło. Mydło z marki Paco Rabanne, czyli mamy same naprawdę bardzo dobre marki. Nazywa się Invictus. I to jest tradycyjne mydełko w kostce, lubiane często przez mężczyzn. Są mężczyźni, którzy bardzo lubią mydło, wolą zdecydowanie od żeli. U mnie na przykład tak jest, jeżeli chodzi o mojego tatę, mojego syna. Oni tylko mydło w kostce. Także jest tutaj mydełko w kostce. Dobrze, teraz będziemy mieć trzynastkę.
Jest tutaj trzynastka. A w trzynastce mamy balsam do ciała z marki La Bruquette, nie znam marki, o zapachu szałwi, rozmarynu i lawendy, czyli taki ziołowy zapach. Mężczyźni chyba wolą ziołowe niż kwiatowe na przykład. Więc też w takiej poręcznej pompce z atomizerem, czyli nie trzeba wkładać nigdzie palców, nie trzeba się brudzić, więc jest to taka forma podręczna i wygodna. W kolejnym numerku, czternastce, która jest zaraz obok, co będziemy mieć? I mamy tutaj z marki Narciso Rodriguez balsam po goleniu, czyli pięknie pachnący balsam po goleniu Bleu Noir. Także tutaj mamy kolejny produkt. To są akurat takie, no, pianka do golenia, czy balsam po goleniu, no to raczej, zwłaszcza w takiej nucie męskiej, będzie bardziej dla mężczyzn, ale tu jak najbardziej są produkty, które spokojnie może używać właśnie i on, i ona, można tak powiedzieć. Dobrze, co tutaj mamy? Tutaj mamy dwadzieścia mililitrów kremu z marki Elemis, znana angielska marka, i tutaj jest Superfood Day Cream, czyli taki bardzo odżywczy, jak można powiedzieć, odżywiający skórę twarzy, czyli tutaj mamy kremik z Elemis. I w szesnastce, dużej szesnastce, ale chyba mniejszy produkt, tak, miniatura yy, kremu do rąk z marki Grown Alchemist i to jest yy, krem dwanaście mililitrów, z tym, że to jest droga marka, to jest marka australijska, bardzo dobra marka, mam z tej marki peeling do twarzy, yy, taki z yy, wyciągiem kwasowym i on się mi bardzo dobrze sprawdza, jest też bardzo wydajny, więc myślę, że taka marka fajna do przetestowania. Siedemnastka. Siedemnastka. Gdzie mamy siedemnastkę? Szukamy siedemnastki. Osiemnastkę już widzę, a siedemnastki nie widzę. Jest siedemnastka, taka malutka. Też mamy jakiś mały produkt. Tak, ale to jest y, mały produkt, bo dziesięć mililitrów z marki Trussardi zapachu. I on jest w takiej buteleczce z atomizerem. Pachnie bardzo przyjemnie, tak delikatnie.
Troszeczkę jakby nuty leśne tutaj są, takie delikatne. Bardzo ładny zapach, taki bardzo przyjemny, nienatrętny. Także jak najbardziej taka podręczna woda malutka, toaletowa, super, że się znalazła. I zaraz zobaczymy, co nam kryje osiemnastka. Jest tutaj. W osiemnastce mamy kolejny żel pod prysznic, tym razem z marki Hugo Boss. Ale żele czy Issey Miyake, czy Versace, czy Hugo Boss to są bardzo dobre marki, także nie powinno się narzekać na nie. Dziewiętnastka jest tutaj. Co to jest? Multitasker Professional Sebastian, może coś to jest do włosów. To jest do włosów, do brody i do ciała. Płyn do mycia. No ciekawe. Professional Sebastian, czyli marka profesjonalna, pojemność pięćdziesiąt mililitrów. No to dobrze, to skoro to jest do mycia, to stawiamy to tutaj. Z marki profesjonalnej. Dwudziestka. Dwudziestka jest tutaj i dwudziestka nam kryje o, Murad i to jest ym, peeling kwasowy. Bardzo dobra marka, doktor Murad, bardzo dobre produkty. I tutaj właśnie mamy peeling kwasowy. Kwasy jesienią, zimą stosujemy, bardzo dobrze się sprawdzają, czyli myślę, że taki produkt bez problemu mogą stosować oboje, czyli i mężczyźni, i kobiety. Także jak najbardziej do przetestowania. Zwłaszcza, że to wcale nie jest mała pojemność, to jest pojemność, tak mi się wydaje, że siedemdziesiąt, sześćdziesiąt mililitrów, ale niewiele się pomyliłam, czyli całkiem spora. Teraz będziemy mieć numerek dwadzieścia jeden, mamy go tutaj i sprawdźmy, co nam kryje ten numerek. Kryje nam bardzo drogi krem z doktor Barbary Sturm i to jest krem dla mężczyzn, to są kosmetyki molekularne do twarzy, to są niemieckie kosmetyki. Ta marka ma też swój kalendarz, są to bardzo, bardzo drogie produkty. No i rzeczywiście w tych takich lepszych kalendarzach selektywnych ta marka się trafia. W niektórych były sera na przykład, też były w zeszłym roku kremy i tu trafił się krem dla mężczyzn do przetestowania. Jak najbardziej super. dwadzieścia dwa.
dwadzieścia dwa. Tutaj bardzo duże pudełeczko. Takie właściwie zajmujące spory kawałek. I co w środku mamy? I mamy kolejny produkt z marki doktor Babor. Tym razem mamy trzy takie ampułki, jak najbardziej tutaj też oboje mogą stosować. Nawilżającą, witaminową i liftingującą do, do skóry. Także super może też posłużyć do jakichś zabiegów, na przykład z domowymi urządzeniami. Albo można też wziąć ze sobą do gabinetu kosmetycznego. Myślę, że panie też będą w stanie to użyć. dwadzieścia trzy. I zbliżamy się do końca, do finału. Tutaj mamy też kremik z Grown Alchemist, czyli z tej marki, o której już mówiłam. Także ta marka nam tutaj znów pojawia się dwukrotnie. Rzeczywiście powtarzają się marki, ale są to różne produkty, czyli bez problemu jak najbardziej można przetestować więcej produktów danej marki. Ja mówię, Grown, Grown Alchemist to jest bardzo dobra australijska marka, także warto sobie coś z tej marki przetestować. I mamy teraz już finał, czyli mamy Wigilię. dwudzieste czwarte, nieduże okienko, ale zobaczymy, co kryje w środku. A w środku kryje bardzo drogą markę. Co prawda jest to absolutna miniatura, wręcz taka luksusowa próbka, można powiedzieć, zapachu perfumeryjnego z marki Maison François Kurkdjian Paris. I to jest Baccarat Rouge pięćset czterdzieści, z tym, że marka jest bardzo, bardzo droga. Wiadomo, że nie mogłyby być tutaj pełnowymiarowe perfumy, bo kalendarz musiałby kosztować naprawdę sporo. Mimo wszystko ten flakonik jest bardzo ładny. No i to jest zdecydowanie cięższy zapach, taki orientalny. Ciepły, ale bardzo przyjemny. Słodki, bardzo ładny zapach. Zapachy, no super, że można przetestować takie naprawdę bardzo drogie, selektywne marki i dobrze, że to się znalazło akurat w wigilijnym okienku. Co mogłabym powiedzieć, żeby podsumować ten kalendarz? To jest naprawdę bardzo ciekawy kalendarz z Flaconi. Chyba wydaje mi się, że jest ciekawszy od damskiej wersji, dlatego się zdecydowałam zamówić męską. Bardziej patrząc pod moich mężczyzn w rodzinie, ale jak najbardziej też, żeby pokazać, bo uważam, że są tutaj ciekawe marki, ciekawe produkty, warte przetestowania. Jest trochę żeli pod prysznic, ale te żele są też takie selektywne. Są kremy, też bardzo drogie, no bo na przykład mamy choćby doktor Barbary Sturm, to jest bardzo droga marka, czy doktor Babor, to też są kosmetyki wcale nie takie tanie. Mamy z Rituals, to też są bardzo dobre produkty. Mamy dwa zapachy, nieduże, malutkie, ale jak najbardziej do przetestowania. Mamy też całkiem przyjemną, fajną maseczkę.
Także gdybym miała to podsumować, to uważam, że z, ponieważ nie ma aż tak bardzo dużo kalendarzy dla mężczyzn, uważam, że to jest bardzo ciekawy przekrój tych produktów. Wydaje mi się, że warto się zainteresować tym kalendarzem i zerknąć na stronę Flaconi. Tam jest sporo tych kalendarzy. One idą tak standardowo około półtora tygodnia, więc nie jest źle, można powiedzieć. Dochodzą w całości, więc też nie miałam problemu. Z, w zeszłym roku też zamawiałam coś z Flaconi i też wszystko było w porządku. Także ja osobiście polecam ten kalendarz, mi się podoba, ale dajcie znać w komentarzach, czy Wam również, czy może macie inne zdanie. Na dzisiaj to wszystko. Chciałabym gorąco podziękować za oglądanie mojego filmu, prosić o subskrypcję, o polecenia, zostawienie kciuka w górę i już do zobaczenia w kolejnym filmiku. Cześć!